Jeszcze raz tak oficjalnie witam wszystkich serdecznie. Widzę, że jesteśmy bardzo tłumnie. Widzi mi się to wspaniale. No widzę, że Państwo stoją również ze mną. Zbieramy kasiorę. Przypominamy, drodzy Państwo, mamy wspaniały kulig, mamy jedzonko, mamy kiełbachy, mamy panie z KGW, Zrzeszenie Kaszubskich Kuczerów i Hodowców Koni właśnie organizuje ten największy kulig na Kaszubach, a moim zdaniem pewnie największy kulig w Polsce. O, dzień dobry, jest już z nami też Karolinka, drodzy Państwo, czyli nasza wspaniała Insta Kaszubka, drodzy Państwo, Kaszubka influencerka, Boże, przepraszam.
Bo take tyż je, wisz?
Takie też je, jo, takie też je, kaszubska influencerka, Karolinka. Ja cię bardzo przepraszam, kochana, ale to z emocji, ze wszystkiego, bo po prostu chyba naprawdę się nie spodziewaliśmy aż tylu gości, aż tylu osób chętnych do tego, żeby być na tym kuligu dzisiaj razem z nami, no i wspomóc małego Maciusia.
A są z nami jego rodzice, którym teraz przekażemy mikrofon.
Witamy bardzo serdecznie wszystkich zgromadzonych. Tutaj jesteśmy bardzo wdzięczni za okazaną pomoc Maciusiowi. Mamy nadzieję, bardzo dużą nadzieję, że uda się. Tu dziękujemy wszystkim organizatorom, tu właśnie Karolinie, tutaj panu Piotrowi, pani Magdzie, wszystkim, którzy się przyłączyli do tego, że w ogóle taka inicjatywa tutaj powstała. Jesteśmy bardzo, bardzo, bardzo wdzięczni. <laughs> Tato nie chce nic powiedzieć, tato się wzrusza tylko. <laughs> Dziękujemy.
My również się właśnie wzruszamy, także drodzy Państwo, wielkie podziękowania od rodziców, od rodziny. Rodzina również tak samo jak mama i tata Maciusia stojący tutaj z puszkami. Wszędzie też właśnie znajdziecie takich wolontariuszy, jest to również cała rodzina Maciusia. Oni też stoją właśnie z puszkami i wrzucajcie tam im hojnie. Słuchajcie, drodzy Państwo, zbieramy na operację Maciusia, która ma być w Genewie. Potrzebujemy ponad 1 000 000 złotych, także naprawdę rozgrzewajcie swoje serducha, otwierajcie portfele i wrzucajcie tutaj. Ja widzę, że naprawdę te puszeczki dopiero zaczęliśmy, a naprawdę się już wspaniale zapełniają. Także oby tak dalej, drodzy Państwo.
Uwaga!
Koniec! Z drugiej strony, Kasia, przechodź.
Szczytny cel.
Trzeba jeść, ja ci przypuszczę. Nie chcę łazić.
No, Ola, nasz drugi głos w tej całej biesiadzie. Olu, jak ty to widzisz?
A dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Cieszę się, że mi się udało dotrzeć. No i wielkie brawa, wielkie brawa. Dziękujemy bardzo za przyjście, za tą wstawkę muzyczną.